Górniak już tak nie wygląda. Najpierw Alan Krupa zmienił nazwisko, a chwilę później taki niespodziewany zwrot. Edyta Górniak po dłuższej przerwie od show biznesu wróciła na salony i pojawiła się na jednej z imprez. Diwa zaskoczyła metamorfozą i nową fryzurą. Trzeba przyznać, że już zupełnie nie przypomina siebie ze zdjęć paparazzi, które zrobili jej pod domem Alana. Teraz to zupełnie inna osoba. Zobaczcie sami. Edyta Górniak w ostatnich miesiącach mocno ograniczyła swoje bywanie na salonach. Po zmianach w T V P przestała być jurorką w ich programach muzycznych. Piosenkarka też rzadko koncertuje, ale tym razem nie pojawiła się na żadnym z wielkich festiwali. Edyta Górniak zaskoczyła wyglądem pod domem Alana. Jakiś czas temu paparazzi zrobili jej zdjęcia pod domem Alana, na którego nerwowo czekała, a gdy jedynak pojawił się pod bramą wejściową, zamienili tylko kilka słów i każde poszło w swoją stronę. Niedawno okazało się, że Alan zmienił nazwisko i zrezygnował z tego po ojcu, ale nie przyjął też nazwiska matki. Zmienił nazwisko na swój pseudonim, żeby nie zarzucano mu, że buduje karierę na nazwisku tak wielkiej gwiazdy, jaką jest jego mama. Ceni to, że ma tak wspaniałą mamę, tak wielkiej klasy artystkę i nie ukrywa, że dało mu to łatwiejszy start, a na pewno dało to wrodzony talent. Natomiast chce budować swoje nazwisko swoją uczciwą pracą. Poza tym niemożliwe jest dorównać takiemu nazwisku jak Górniak. Alan przyjął na nazwisko pseudonim Enso, którym posługuje się na scenie, występując jako raper i D J, tłumaczył agent Alana Enso w rozmowie z Faktem. Edyta Górniak przeszła metamorfozę. To teraz inna osoba. Wywołało to niemałe poruszenie, tak jak i nowe zdjęcia Edyty, na których wyglądała jakiś inaczej niż zazwyczaj. Bez makijażu i w luźnych ubraniach faktycznie można było przejść obok niej na ulicy i nie poznać. To jednak był tylko etap przejściowy, bowiem diwa przeszła właśnie sporą metamorfozę. Pojawiła się właśnie na jedne z imprez i zaprezentowała się w nowej fryzurze. Górniak zdecydowała się tym razem na ostre cięcie i postawiła na grzywkę, przefarbowała też włosy. Zobaczcie sami, jak wyglądał efekt końcowy.